Takiego Forda S-Maxa chcesz kupić? Zobacz. Szymon znalazł takiego S-Maxa z szóstego roku ze świetnym 2,5 turbo 225 kunia. Sporo zdjęć, sprzedaje osoba prywatna, drugi właściciel od nowości, a w Polsce od 18 roku. To 6 lat w jednych rękach. Przebieg 212 tysiaków. Wymieniony rozrząd, hamulce i opony i co ważne bez rdzy, bo garażowany. I faktycznie wygląda, że okej. I cena nie jest mała, ale może odzwierciedlać stan techniczny. Sprawdzam furę w Cepiku i faktycznie, pierwszy właściciel od 18 roku. W bazach też spoko. Wszystko jest ok, to dobry znak, można jechać oglądać. Szymon potwierdził telefonicznie to wszystko, co jest wpisane w ogłoszeniu i umówił się na oględziny na SKP, aby oglądać auto od spodu, bo w S-Maxach to jest ważne. Nie ma faktur na wymiany, bo właściciel jest mechanikiem, ale będzie widać, czy są nowe hamulce, opony i czy był zdejmowany rozrząd. Ja zdecydowanie poleciłem Szymonowi oględziny takiego auta za tę cenę. A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz 80% lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Pokazuję w nim masę trików, jak kupić dobre i bezwypadkowe auto. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu. I nie bądź fajka, zostaw lajka. Dzięki, zdrówka.